Witam wszystkich widzów Top Agrar T V. Wiele gospodarstw, rezygnując z produkcji trzody chlewnej, przestawia się na chów bydła opasowego. Jedni kupują odsadki, drudzy decydują się na zakup małych cieląt. W przypadku małych cieląt problemem jest kłopotliwe, czasochłonne odpajanie małych zwierząt. Jest jednak sprzęt, który nam rozwiąże ten problem i ułatwi to zadanie. Zapraszam do naszego testu odpajalni do cieląt firmy Lely. Cała stacja odpajania składa się z urządzenia głównego, w którym mieści się proszek, miksera, który na bieżąco sporządza ciepłe pujło dla cieląt, oraz boksów, w których identyfikowane są zwierzęta. Odpajalnia identyfikuje zwierzęta na podstawie takich oto chipów umieszczanych na szyi zwierzęcia. Kiedy zwierzę wejdzie do boksu, następuje automatyczny odczyt danych, dzięki czemu urządzenie wie, jakie to zwierzę, w którym dniu planu pojenia się znajduje, jaką ilość mleka wypiło, jaką powinno dostać. Dodatkowo urządzenie monitoruje prędkość ssania oraz nadzoruje przerwy w pobieraniu posiłku. Jeśli coś odbiega od normy, hodowca ma od razu komunikat na wyświetlaczu monitora i może podjąć kroki w kierunku leczenia czy odizolowania zwierzęcia od reszty grupy. Do sterowania i nadzorowania pracy urządzenia służy ten oto sterownik. Za jego pomocą wprowadzamy plany pojenia, ograniczenia dla poszczególnych zwierząt, zarządzamy zwierzętami. Na monitorze uzyskujemy także dostęp do danych o danej grupie zwierząt. Możemy podejrzeć, w którym dniu pojenia są, czy pobrały pełną ilość mleka przydzieloną na, na dany dzień. Jeśli zwierzę zaczyna chorować, wiadomo, nie pobiera wówczas mleka, wówczas hodowca zaraz na monitorze ma informację o tym, że ze zwierzęciem jest coś nie tak, ponieważ następują odstępstwa od picia. Dlatego hodowca może bardzo szybko i precyzyjnie określić, które sztuki trzeba odizolować lub bardziej im się przyjrzeć. Jak widzicie, urządzenie daje sporo możliwości. Przede wszystkim pozwala skrócić czas potrzebny na uciążliwe odpajanie małych zwierząt. Nie jest jednak pozbawiony wad, ale o tym przeczytacie na łamach Top Agrar Polska.